Moi drodzy, następna... W ogóle dlaczego ja tak krzyczę? Wy się mnie zawsze pytacie. Prała ubrania i pościel. No okej. Chodziła spać o odpowiedniej porze. No okej. Szanowała mienie więzienne.
Zatrzymaj w więzieniu! Ty masz tu jeszcze siedzieć, rozumiesz to? Masz płakać cały czas!
No siemanko, siemanko, z tej strony Dominik and welcome to Draw a Criminal. Dokładnie, moi drodzy, dzisiaj będziemy szukali przestępców. Dzisiaj przestępcy muszą się bać, ponieważ jak ja kogoś narysuję, to pójdą prosto do więzienia. Gdzie są moje okulary? Ponieważ ja je znowu straciłem. O, tutaj pan Hilary stracił swoje okulary, ale na szczęście już je tutaj mamy, moi drodzy. Jeżeli chcecie więcej takich głupich gierek, uff, dajcie znać koniecznie w komentarzu, zostawcie tysiąc łapek w górę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć! Lecimy synem, bebe. Dobra, <laughs> mamy tutaj tą kobietę. Następna sprawa. Niezdarny klaun albo strzelanina w barze kanapkowym. To brzmi dosyć ciekawie, ta strzelanina w barze kanapkowym. Moi drodzy, mamy teraz tutaj tak. Mm, sprawczyni miała ciemne włosy. Jeżeli miała ciemne włosy, to wydaje mi się, że zrobimy jej po prostu takie, nie? O, jeżeli miała ciemne włosy, no to zrobimy może coś takiego, że miała, że miała różowe, nie? Dobra, niech tak będzie. Okej, spoko. Nosiła spódnicę. Więc, moi drodzy, namalujemy jej tutaj... E, Powiedzmy, że to są dżinsy, okej? Niech to będą dżinsy z wysokim stanem, że tak powiem, nie? Bo jeżeli ona miała wysoki stan i to były dżinsy, no to spoko. W ogóle, jak chcecie, żebym grał dalej w takie głupie gierki, dajcie znać koniecznie w komentarzu, ponieważ czasami trzeba sobie pograć w takie głupie gierki, prawda? Dobra, ciśniemy. Moi drodzy, miała dżinsy i teraz tak, i wyglądała na oszalałą. Czyli miała okulary i była bardzo inteligentna, nie? No, zrobimy może coś takiego. Ja już nie pamiętam w ogóle, kogo my teraz tutaj musimy poszukać. Kto to zrobił? Eee, miała spódnicę chyba, nie? Ciemne włosy, spódnica, szalona. Czy to była właśnie od razu ta pierwsza osoba tutaj aresztować? Miejmy nadzieję, że tutaj będzie napisane teraz ta osoba jest. Widzicie, piszę. Ta osoba jest. Otrzymujesz trzysta pięćdziesiąt dolarów. Moi drodzy, otrzymaliśmy trzysta pięćdziesiąt dolarów i to jest to, co tygryski po prostu lubią najbardziej. Czekajcie, ja sobie tutaj po prostu na monitor też dam, żeby widzieć, czy wam się wszystko nagrywa. Okej, moi drodzy, mm, zbieramy trzysta pięćdziesiąt dolarów. Ja wiem, że my tutaj coś za te dolary możemy sobie jeszcze ogarnąć, ale jak zwykle wyskakuje mi tutaj reklama, nie? Że muszę kupić znowu koszulki, bo ja uwielbiam koszulki i znowu bym sobie chciał kupić fajne koszulki, takie coś jak na przykład to, ale mm, jednak zostawimy to jeszcze, okej? Dobra. Moi drodzy, następna... W ogóle dlaczego ja tak krzyczę? Wy się mnie zawsze pytacie. Miałem kiedyś zespół rockowy, okej? Niezdarny klaun albo śmierdzący złoczyńca. Lecimy, moi drodzy, ze śmierdzącym złoczyńcą. Miejmy... Co za dziwna kobieta przyszła. Złoczyńca miał koszulę zapinaną na guziki. Mm, narysujmy koszulę może różową. Miał różową koszulę, okej? Dobra. Tu jest koszula, taka spoko, wygląda bardziej jak t-shirt, ale to jest nieważne. Tutaj oczywiście będziemy musieli pokolorować, no powiedzmy, że no miał tą różową koszulę, no i mieliśmy teraz tutaj guziki, tak? No czarne guziki, nie będą. Okej, spoko, wygląda dosyć ciekawie, bardzo mi się to podoba. I spodnie w zielone paski. Okej, więc zróbmy może, że to były czerwone spodnie.
Cyk, proszę bardzo, nie, mamy czerwone spodnie. I za chwileczkę dorysujemy na tym jeszcze zielone paski. O, widzisz? Cyk. Widzisz? Bardzo fajnie. Następne, moi drodzy, strasznie śmierdział. Uuu, więc namalujemy tutaj, wiecie, co tutaj namalujemy? Te kropki, które, których nie umiem namalować, nie... A, bo ja mogę tylko tu? Ja nie mogę... A mogę pozamalować, no to o co chodzi? No dlaczego nie mogłem tego zrobić? Nie mam żadnego pojęcia. W każdym razie tutaj mamy gumkę i teraz tak. Tu, cyk, proszę bardzo. No powiedzmy, że to są muchy, nie? Że tak latają wokół niego muchy i on po prostu... Muchy, jest bardzo śmieszny. Tak po prostu śmierdział, nie? Który tu jest śmierdzący gościu? Poszukajmy go. Ten jest mokry i jest przebrany już za Halloween, więc wydaje mi się, że on jest yy, podejrzany, ponieważ ma ubrane okulary trójwymiarowe i jest strasznie spocony. To jednak nie był to on. Szukamy dalej. Zielone paski. Uuu, już widzę, kto to był. Już widzę, kto to był. Miał koszulę... Czekajcie, bo tu ma, tutaj mamy dwóch. Nie? Jak, jak on... A w ogóle trafiłem... Ja prawie trafiłem tutaj z tymi czerwonymi spodniami, nie? Jakby ten obok ma czerwone spodnie w bordowe paski, a ja zrobiłem czerwone spodnie w zielone paski. Ale wydaje mi się, że to był ten. Jeżeli kliknę teraz aresztować i wyskoczy napis ta osoba jest, to będzie dosyć fajnie. Okej, proszę bardzo, aresztować. A ta osoba jest, widzicie? Wii, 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 wii. trzysta siedemdziesiąt pięć dolarów. Ja się zastanawiam w ogóle, co ja mogę zrobić z tymi dolarami. Jak mi się ta koszulka podoba, nie? Ta w prawym górnym rogu. Montażysto, pokaż. Ona jest naprawdę piękna. Ja ją kupię. Ja wam, ja wam powiem, że... To ta w prawym górnym rogu. Ona mi się bardzo podoba. Bugs Bunny. Za niedługo będziecie widzieli, jak siedzę w takiej koszulce, okej? dwanaście osób już aresztowano. To jest około mnóstwo. Nowy strój dostaniemy za pięćdziesiąt procent, czy jeszcze musimy dwóch złapać. Okej, jeden chce wyjść. Złodziej trofeum. Sprawozdanie. Prawa ubrania i pościel. No okej. Chodziła spać o odpowiedniej porze. No okej. Szanowała mienie więzienne.
Zatrzymaj w więzieniu! Ty masz tu jeszcze siedzieć, rozumiesz to? Masz płakać cały czas!
Zła decyzja. Myślałem, że więzień był gotowy, aby wyjść na wolność.
Nie!
Nie był jeszcze gotowy, aby wyjść na wolność.
Ja będę decydować o tym, kiedy kto wychodzi. Ty możesz
Kupkać.
w odpowiednim miejscu. Ty możesz być najlepszym człowiekiem na... Ja decyduję o tym, kiedy ty wyjdziesz, okej?
Szanuj dalej. Bo znowu pójdziesz do, do muzeum i znowu ukradniesz jakieś trofeum.
Nie możecie tak robić.
Że chodzicie i kradniecie sobie trofea, bo później traficie na takiego kogoś i nie otrzymacie tutaj żadnej zapłaty.
Jak ja.
I nie będziecie mogli wyjść z więzienia. Jak będziecie dobrzy.
Bo ja decyduję.
Nie no, nie, tak naprawdę to nie jestem aż tak groźny chyba. Okej, następna sprawa, ciśniemy. Mamy albo niezdarny klaun, albo stylowy złoczyńca. Niezdarny klaun. Weźmy może niezdarnego klauna. Sprawca miał czerwony nos. Wiecie, kogo ja teraz narysuję? Ponieważ mam już tutaj przygotowane, żeby sobie zapamiętać, jak on wyglądał. Miał czerwony nos, więc ja już tutaj rysuję go całego na czerwono. Patrzcie teraz to. Cyk, proszę bardzo. Już chyba wiecie, kto to jest, prawda? Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy wiecie, kogo ja teraz tutaj rysuję.
Bo wy musicie wiedzieć.
Bo my sobie ostatnio w tą gierkę graliśmy i ona była po prostu mega. Ona była po prostu fajna. Patrzcie, widzicie? Cyk, proszę bardzo. Ja oczywiście nie pokoloruję go tak, jak to powinno być pokolorowane, wiecie, jak na sto procent. Tylko pokolorujemy go powiedzmy na dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent. Zostawimy troszeczkę śladów, dobra? Patrz, cyk, proszę bardzo.
Teraz tutaj do góry i teraz tu jedziemy, cyk, proszę bardzo, i tu. Dobra, i tutaj proszę bardzo, okej, cyk, proszę bardzo. No i jest wszystko spoko. Czy już wiecie, kogo ja narysowałem? Jeszcze nie wiecie? To patrz teraz to. Pa to, pa. Tu nie? <laughs> Czy już wiesz, kogo narysowałem? Nie, to nie jest, to nie jest, bo w Super Mario Odyssey jest tak, że, że jest taki zielony punkt, to znaczy, że możemy zaczeć, zaczepić czapkę na nim, nie? Dobra, patrz, lecimy tak. Tu. Następnie tu. Tu. Tu i tu. Czy już wiecie, kogo narysowałem? Jeszcze nie wiecie? To ja wam za chwileczkę podpowiem, bo teraz jedziemy z oczami. Pa te oczy, pa. Mm, mm, czy już wiecie, kogo narysowałem? Jeszcze nie wiesz? No to daj znać koniecznie w komentarzu. No to ty, ziomek, jeszcze nie wyrozumiesz tego, czy co? Pa, tutaj taką obwódkę ma, z tego co widzę. Tu ma też taką obwódkę, z tego co widzę. Cyk. Teraz rysujemy tu. Welcome to my game, buddy. No już wiecie, kogo narysowałem? Welcome to my game, buddy. I jeszcze mu narysuję pa. Tak, nie? Welcome to my game.
Buddy.
Moi drodzy, pan pomidorek kropka exe idzie właśnie do więzienia. Miał czerwony nos, widzicie? Następny. Osoba ta ubrana była na niebies-, jasno-niebiesko, znaczy się. No dobra, jak była ubrana na jasno-niebiesko, no to no ma niebieskie oczy, no to jest wszystko w porządku. Następnie. Miał szczerbaty uśmiech, no widzicie, że miał szczerbaty uśmiech, pa. Widzisz, miał taki szczerbaty uśmiech. Zakończ. Moi drodzy, pan pomidorek exe idzie do więzienia. Czerwony nos, szczerbaty uśmiech i coś tam jeszcze było. Co to znaczy szczerbaty? Czerwony nos, coś tam jasno-niebieskie. Więc widzimy, że tu jest ktoś jasno-niebieski. Czekaj, jeszcze nie. Szczer... Co to znaczy szczerbaty? Ja nie wiem, czy on miał niebieską spódnicę, czy miał niebieskie spodnie. Szczerbaty uśmiech i czerwony nos. No to widzę, że już tutaj jest czerwony nos. Ale tu już wie... ja nie pamiętam. Ale wydaje mi się, że to jest właśnie ta osoba. Miała niebieską spódnicę. Aresztować, proszę, niech to będzie ta osoba jest. Ta osoba jest! Widzicie? Let's go! Moi drodzy, udało się. To jest po prostu to, co tygryski lubią najbardziej. Dobra, ja sprawdzę, już to nagrywam, żeby nie było, że po prostu za długi odcinek, nie? Ale moi drodzy, udało się! I ta po prawej koszulka u góry też... O, ta jest fajna. Peanuts. Fajna. Ja patrzę tutaj sobie, nie? Na te koszulki, bo one naprawdę są bardzo fajne. No, która wam się podoba? Ta na dole. Hunter x Hunter. Gone. Kto to jest w ogóle, ty? Bardzo ciekawie to wygląda. Ja za chwileczkę, ja za chwileczkę kupię te, te, te koszulki. Aresztowano trzynaście osób, pa jak oni, <laughs> tam jeden w ogóle śmierdzi, nie? Czajcie, czajcie w ogóle być w więzieniu z jakimś śmierdzącym bobem. <laughs> Była po prostu masakra, nie? Dobra, lecimy z następną sprawcą. Sprawą. Napad na restaurację Taco, czyli do Taco Bell poszli. Stylowy złoczyńca. Kradzież szali... Wiecie co, ja sobie wezmę tego stylowego złoczyńcę, bo to będzie chyba coś bardzo stylowego. Złoczyńca był ubrany na czerwono. No dobra, niech będzie, że znowu pan Pomidorek wyszedł i pan Pomidorek teraz wejdzie, tyle, tylko go teraz narysujemy, wiecie jakiego? My go teraz narysujemy tego takiego strasznego. Tylko ja sobie muszę, ja sobie muszę zobaczyć, jak, jak to wyglądało, bo ja już nie pamiętam. Dobra, ja już go mam, czekajcie, pa, rysujemy tutaj wszystko na czerwono, ja sobie tutaj podglądam, nie? Żeby było wszystko w C, żeby było wszystko w porządku.
I on jest wzięty po prostu z mojej miniaturki. Ten pan pomidorek exe. Patrzcie, tutaj cyk. Aha, ja w ogóle się was miałem zapytać, czy wiecie, kogo teraz rysuję. Wiecie, kogo teraz... Za chwileczkę się dowiecie. Dobra, on ma tutaj, on ma w ogóle tak to wszystko. Widzisz, tu ma takie włosy, znaczy takie ten. Teraz tu. I on ma tak, ja go wcześniej źle narysowałem jakoś, ja w ogóle nie wiem, o co chodziło, ale no dobra, mamy coś takiego. Następnie idzie tutaj, zróbmy tak, że jego nos tu idzie teraz, bo wcześniej ten nos mi w ogóle nie wyszedł. On ma tak, nie? Następnie musimy zrobić gumkę, ponieważ on ma takie, on ma takie, on ma takie skośne oczy. Ja bym, ja bym, ja bym powiedział nawet, że on jest, wiecie co? Ja bym nawet powiedział, że on jest z Japonii, nie? Że on ma takie azjatyckie oczy. Pa, dobra, coś takiego. Później tutaj patrzał na to, z tej miniaturki wzięte jest, że on patrzy tutaj na ten, na, na tą flaszkę z tym, e, jak to się mówi, no z tym, co go później zabijaliśmy, z, z tą trucizną. No i później tutaj mamy tak, że ja nie mam, ja nie mam innych kolorów, nie? Więc weźmy może tak, to nie będzie pasować, ale nieważne. Tu, tu narysujemy, że on ma tak otwartą gębę, tu, cyk, proszę bardzo. Okej. No i teraz jeszcze musimy narysować mu czerwony język, nie? Bo ja tak tutaj zrobiłem, że on ma taki, ee, taki język, jak, jak mister Meat. Pa. Eee. Jak on wygląda? Zgolił część włosów z głowy. Okej, no to, że niby tutaj z, tu o, ściągnął sobie głowę. Nosił koszulę z krótkimi rękawami. No, że ma wypieki, nie wiem. Nie mam żadnego pojęcia. Dobra, zakończ i zobaczymy, z kim my teraz tutaj będziemy mieli do, do czynienia. Ten pierwszy zaraz? Coś tu jest... On miał, czekajcie, on miał coś tam wygolone na głowie, nie? Ten na przykład może być wygolony na głowie, ten śmierdzi, ten miał być wygolony na głowie i ten. I czekajcie, bo coś tu jeszcze było. E, wydaje mi się, że to był chyba ten. Aresztować? Miejmy nadzieję, że to jest ten. Nie! Źle! Wybierz ponownie. Nie, dziękuję, nie.
Nie, on ma iść do więzienia. Jak już go wybrałem, to on ma iść do więzienia, no o co ci chodzi?
<laughs> No nie, no. Złoczyńca był ubrany na czerwono. No dobra, czerwono, zgolił część włosów, krótki rękaw. Czerwono, krótki rękaw. Na czerwono, krótki rękaw. No to to był chyba... Ty, ja nie wiem, kto to jest. Miał wygoloną część głowy. Na czerwono. I krótki rękaw. Czy to był zaraz ten na początku? Ta tutaj nic nie ma wygolone. Ten... Ty, ja nie wiem, kto to jest. Jak on miał wygoloną część głowy, to muszę wam powiedzieć, że to był chyba ten. Ten. To będzie ten, patrz. Let's go! Ta osoba jest! Moi drodzy, udało mi się go złapać. Widzieliście to? Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z... Line... Nowy strój w ogóle mamy. Line Up Draw a Criminal podobał. Tutaj oczywiście macie też listę wspierających. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie. Jesteście mega. Pozdrawiam, jeżeli chcecie więcej takich głupich gierek. Zostawcie koniecznie tysiąc łapek w górę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, cześć!